Halo, halo, cześć kochaniutcy. Tutaj nagrywam filmik do ludzi z Opola. Słuchajcie, mam taką sytuację, opiszę ją troszeczkę. Więc jestem w psychiatryku. Zarzuty pedofil, ponieważ nakręciłem dziewczynki, chciałem zareklamować na Facebooku i Instagramie, że małoletnie dzieci już robią pierwsze interesy w życiu. Już chyba z 3 razy pomogłem dzieciakom, kupiłem jakąś oranżatkę, bransoletkę, nawet raz się ojciec cieszył, dziewczynka cieszyła, ale nie kręciłem filmików. Tym ostatnim razem nakręciłem filmik, żeby zwrócić uwagę na dzieci. No nic, no tak wyszło, z głupoty, z niewiedzy. Na pewno nie jestem pedofilem, ale dobra. Następna sprawa, nie wiem, czy mnie matka nie podała do sądu na prokuraturę. No i prokuratura ma mój telefon, przegląda filmiki, wszystko przegląda i nie wiem, jak się prokuratura zachowa, czy mnie poda do sądu, czy co się będzie działo. Jestem trochę zesrany, zestresowany. Nie lubię sądów, po prostu stresuję się tam. Nie ma zabawy, rozmawia się poważnie, nie kłamie. Skłamiesz, złapią cię, masz przechlapane. Miałem już sprawę jedną, wygrałem. No zobaczymy na tej, jeżeli będzie sprawa, to i tak będzie za pół roku na pewno, albo za rok, bo to tak idzie niestety w polskim sądzie. Chcę wyjechać do Holandii. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Miałem jechać z Kowebo, z Opola dzisiaj. Ale no jestem tutaj. Nie wiem, kiedy stąd wyjdę. W sumie nie jest najgorzej, czuję się dobrze. Te leki, co dają, mogą być. Nie zniszczyli mnie, więc szacun wielki dla ordynatora, szacun wielki dla lekarzy za wyrozumiałość, za to, że mogę się w miarę, powiedzmy, czuć sobą. No i co jeszcze? No i słuchajcie, najważniejsza rzecz do ludzi z Opola. Jak wyjdę ze szpitala, ma ktoś możliwość przechowania jakiś pokój, czy jakieś łóżko, materac, czy coś gdzieś w jakimś domu, bloku, w domku, nie wiem, może być namiot na ogródku na parę dni do wyjazdu do Holandii. Bardzo mi zależy, jakby ktoś mógł, odezwijcie się do mnie. Numer podałem na Instagramie, znajdziecie, bez problemu. Jakby jakaś mordka się zlitowała z Opola nade mną, chłopaki, pomóżcie, nie? Dzięki serdeczne. Jak się będzie coś działo konkretnego, będę wiedział, co się dzieje, na pewno nagram filmik lub napiszę. Słuchajcie, jeśli chodzi o Madonnę, to jest moja sprawa prywatna. Nikogo więcej. Jadę do Holandii po to, żeby zarobić na ubrania, samochód, na życie i wracać do Polski. Posiedziałbym tam z pół roku, rok, nie wiem ile. Zależy, czy będzie fajny klimat, czy będzie dużo pracy. Zależy mi na tym, żeby nie było picia, nie było proszków. Chłopaki z Holandii się odezwali do mnie z Opola, ale nie mogę się do nich dodzwonić, nie wiem, co jest grane, może się odezwą jeszcze. Fajną pracę mi zaoferowali, mówią, że nie piją, jarają czasami trawkę, chuj tam trawkę mogę zapalić. Piwko też mogę wypić, ale żeby nie było chlania, nie? No myślę, że spoko.
No i co? Będę coś wiedział więcej, na pewno dam znać. Zobaczymy, co lekarze powiedzą, psycholodzy i tak dalej. Jest weekend, nienawidzę weekendów. Nic się nie dzieje, siedzisz w pokoju, się nudzisz, wariujesz totalnie z każdej strony. Masakra. Pozdrawiam was, myszki, mordki i wszystkich tych, którzy są fajni, normalni i życiowi. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Jeszcze raz podziękuję za pieniążki na koncie. Nie wiem, ile mam. Nie jestem w stanie sprawdzić tego, dopiero w poniedziałek sprawdzę. Kumpel poszedł po 4,20, jutro mi przyniesie. Zapalniczkę, szkiełko. Może go na piwko namówię. Nie, no zobaczymy. Napiłbym się browarka jednego. Ale bez browarka też przeżyję. Nie jestem uzależniony od alkoholu. Napiłbym się na smaka zimne, gazowane, zajebiste. Spoko w chuj. No. Trzymajcie się, mordeczki. Dzięki za wszystko. Dzwońcie, jak coś.